Okazuje się, że off-road to było wyzwanie numer jeden, ale moja cudowna koleżanka Monika postanowiła także zorganizować wyzwanie numer dwa, czyli dla człowieka z lękiem wysokości kolejną wieżę widokową, chociaż to bardziej przypomina kładkę ciągnącą się w koronach drzew. Miało być szklane molo? Jest szklane molo, chociaż niektórzy nazywają to miejsce również leśnym molem. Mam rację?
Tak, jestem z ciebie bardzo dumna, poradziłeś sobie wspaniale.
Uff.
Słuchaj, pytaj, wykonawca tej wspaniałej wieży.
Dzień dobry. Ja nie zacznę od takich oczywistych oczywistości, czyli od wysokości, tylko od tego, że ta konstrukcja się tak nieznacznie rusza. Tak miało być?
Jeśli się idzie, to tego nie czuć, natomiast jeśli się stanie, to wtedy dopiero się to odczuwa. Takie było założenia i ma być to taki trochę hardkorowy, powiedzmy, wyzwanie dla bardziej ambitnych, no nie?
O, jest.
Żeby to było taki dreszczyk emocji. Znajdujemy się w granicach gdzieś dziewiętnastu metrów nad terenem.
Ale dobrze widziałem trampolinę po drodze?
To jest tak zwany hamak. My to nazywamy hamak.
Hamak.
Można się na tym wyłożyć, położyć, książkę czytać, odpocząć. Poza linkami hamaka nie ma nic.
Wspaniały widok, panorama Starego i Nowego Sącza, ale tutaj też jest miejsce niedaleko, gdzie Poprad wpada do Dunajca, tak?
Tak. Jest to dokładnie w okolicach Bobrowiska.
No właśnie, i to jest to miejsce, do którego w tej chwili Państwa zabierzemy. Jest takie powiedzenie, że płacze się jak bóbr. Na ile to ma związek z rzeczywistością?
No jest takie właśnie powiedzenie i się to sprawdza, w szczególności w, jeżeli bóbr czuje się na tyle zagrożony, że już nie może się bronić, więc wtedy właśnie wypuszcza takie gruczoły z oczów, które wyglądają jak łzy.
Czyli płacze po prostu.
Czyli po prostu płacze, tak jakby na litość nas brał.
Ja słyszałam też, że ten ogon to jest po to też, żeby wydawać takie sygnały ostrzegawcze na wodzie.
Tak, ale nie tylko. Ogon to jest bardzo poważna rzecz u bobrów, z tego względu, że one wykorzystują ten ogon jak kielnia budowlana, dlatego też w fachowym świecie na ogon bobrzy mówi się kielnia.
No proszę.
On tym ogonem bierze i ubija błoto, które znosi na budowę tam. Sam bóbr w ogóle jest imponujących rozmiarów, bo potrafi mieć do metra długości ciała.
A jaka waga?
Od osiemnastu do trzydziestu kilogramów.
No to jest olbrzymie zwierzę.
Jest bardzo duże zwierzę.
To miejsce zostało zbudowane właśnie po to, żebyśmy mogli lepiej obserwować bobry.
Tak, dokładnie. Jest to miejsce, jest to taka zwana czatownia.
A czego my możemy się od bobrów nauczyć? W szacunku do przyrody to na pewno.
W szacunku do przyrody, a w ogóle to e, wszystkie urzędy i tym podobne powinny brać przykład e, z prac budowlanych melioracyjnych, jakie bobry po prostu robią, z tego względu, że bobry potrafią same uregulować rzeki, e, same uregulować tereny zalewowe.
Czyli co, próbujemy się zaczaić na bobry? Czaisz się z aparatem?
Możemy się, możemy się przyczaić na bobry.
A ja gołym okiem.
Może zobaczymy, ale na razie to widzę, ślepo, ślepowrona już widzę.
Pokaż, pokaż.
Ślepowrona widzę właśnie w tamtym miejscu.
Powiem ci, że sam kilka bobrów bym chętnie zobaczył, ale zmieniliśmy scenerię.
Tak, jesteśmy w Starym Sączu.
A słyszałem, że być w Starym Sączu i nie zobaczyć źródełka Świętej Kingi to tak jak pojechać do Paryża i nie zobaczyć wieży Eiffla. A czystym przypadkiem się składa, <laughs> że przy źródełku spotykamy przewodnika beskidzkiego, pana Mariusza. Proszę powiedzieć nam, dzień dobry,
Dzień dobry, witam Państwa. Pięknie w Starym Sączu.
Dzień dobry. Pyszna woda.
pyszna woda.
Pięknie.
Oczywiście. Proszę próbować. Związ- Związana oczywiście z patronką tego miasta, ze świętą Kingą, która przybyła tutaj i założyła klasztor w końcu trzynastego wieku.
Jaka legenda jest związana z tym źródełkiem?
Wychodząc na ogród klasztorny, na szkarpę przyklasztorną, jak głosi legenda, miała uderzyć laską. A że wody było mało, bo woda była zatruta podczas najazdu tatarskiego, z tego miejsca, gdzie uderzyła laską, wypłynęła woda. Najczęściej osoby, które tutaj przychodzą ku źródełka, po prostu obmywają oczy i twarz. Polecając się opiece świętej Kingi, możemy wyprosić różnego rodzaju łaski za jej wstawiennictwem.
To my za chwilę będziemy kosztować tą wodę, zobaczymy, jakie cuda się wydarzą. Państwa też zapraszamy, przyjeżdżajcie tutaj. A teraz mamy coś specjalnego. Podróż w czasie.